Dawno nie recenzowałem calaczków, bo już nie, że byłem zajęty innymi filmami, co zwyczajnie poleciałem sobie w kulki. Dosłownie. Sparkle 2 to gra zręcznościowo-logiczna, w której za pomocą procy wystrzeliwujemy kulki w łańcuch innych kul toczących się po torze. Naszym zadaniem jest strzelanie kolorowymi kulkami tak, aby trzy lub więcej złączyć i wtedy znikają. I trzeba to robić dosyć szybko, ponieważ kulki toczą się i nie możemy dopuścić, aby wpadły do dziury, bo wtedy jest przegrana. Można tworzyć kulkowe kombosy i co każdy trzy dostajemy jakiś wspomagacz, na przykład usunięcie kulek o określonym kolorze, czy wystrzelenie gradu iskier, który kuleczki spali i uprości. Wraz z kolejnymi poziomami stopniowo będziemy odblokowywać nowe, na przykład motyli lot, cofanie kulek, spowolnienie ich lub moje ulubione świetliki, które przekolorowują pojedyncze bajborki na sąsiedni kolor, przez co łatwiej jest stworzyć kolejne łańcuchy combo. Takowe pomaga też uzupełniać runy wokół procy, zwłaszcza jeśli zniszczymy ciągi kulek, nim popychadło nie zostanie dotknięte przez kule następne. A same runy służą do ukończenia danej planszy i zapełnienie całego okręgu wokół procy i blokuje przybywanie następnych kul i wystarczy rozbić te obecne, by przejść dalej. Poziomów jest ponad 90, ale jednak sporo z nich będzie się powtarzać. Jednak z czasem trafimy na tak zwane przeze mnie plansze fabularne. Na przykład na szczycie gniazda, ale to drobiazgi. Fabuła w Sparkle 2 jest, ale nie wiem po co. Lektor opowiada jakąś baśniową historię i naszym zadaniem jest zebranie 5 kluczy, które można zdobyć na przykład w młynie, czy przy jakimś obelisku i wtedy otworzy się finalny poziom, a poń Dzień Świstaka i możemy zacząć grę od nowa i zmienić poziom trudności. Zapomniałbym wspomnieć jeszcze o kilku funkcjach Sparkle 2. Odblokowujemy ulepszenia do procy, na przykład smar powodujący, że kule wolniej się toczą, dodatkowy slot na wystrzelenie czwartej kuli lub modyfikator, który sprawia, że nie ma czerwonych kulek, ale reszta posuwa się szybciej w stronę dołka i tak dalej. Te ulepszenia przechodzą na tę pseudo nową grę plus i dzięki temu będzie wam łatwiej ukończyć tytuł na najwyższym poziomie trudności, jeśli celujecie w calaka. Oprócz trybu fabularnego mamy też tryb survivalowy i tryb wyzwań. Survival, jak nazwa mówi, polega na przetrwaniu jak najdłużej przez niekończące się i dodające nowe kolory fale.
Celem jest w zasadzie zdobycie 5 gwiazdek na każdej planszy, czyli w praktyce zapełnienie 5 razy runicznego kręgu wokół procy. Wyzwania to trochę naciągany tryb rozgrywki, bo mamy dane konkretne plansze i od bardzo łatwego po bardzo trudny musimy po kolei je pokończyć. Obowiązkowo trzeba wspomnieć o bardzo ładnej muzyce w Sparkle. Lekki choral z podkładem instrumentalnym lub wręcz taka wojenna symfonia. To dziwne, bo walczymy z kulkami, a nie na przykład z ludźmi, ale muzyka głaszcze bębenki uszne. Calakowanie Sparkle 2 nie jest proste i nie chodzi tylko o to, że trzeba ukończyć tytuł na najtrudniejszym poziomie, bo to akurat nie jest takie trudne, jeśli wybierzecie te ulepszenia co ja. Z tymi widocznymi udoskonaleniami przejdziecie poziom najtrudniejszy nieco łatwiej. Jednak przy ukończeniu fabuły gra poleci sobie z wami w kulki, bo trofki za poziom trudności nie stakują się i trzeba osobno ukończyć grę na normalu, na hardzie i na very hardzie. Dużo grania przed wami. W znacznej większości gier przejście jej na najwyższym poziomie trudności z automatu odblokowuje też trofea za przejścia na niższych poziomach. Gwoli wyjaśnienia. Sparkle 2 ograłem na PS Vicie i na PS4. I zazwyczaj w tytułach crossbuyowych mówię, że łatwiej jest na czwórce. Tutaj jest na odwrót, ponieważ na handheldzie możemy celować palcem i jest to dużo, dużo łatwiejsze. Na PS4 trzeba strzelać w zasadzie na oślep. Chyba że będziecie grać panelem dotykowym jak ja. I wtedy pojawia się ten celownik i nie wyobrażam sobie innego grania w te kulki na PS4. Jest to trudne, męczące i według mnie konieczne, by nauczyć się grać tym panelem. Ale na szczęście kolejność wystrzelonych kulek możecie sobie wolnym palcem zmieniać, na przykład przyciskiem L1. Moja ocena i zabawa, jaką mi zapewniło Sparkle 2, to 8 na 10. Bardzo dobry tytuł na urządzenia mobilne, ale jednak granie na konsoli domowej jest upierdliwe i niepasujące moim zdaniem do prostoty tego tytułu. Trudność w zdobyciu 100% na Vicie to 4 na 10. Na PS4 2 oczka wyżej. A czas do ukończenia to plus minus 50 godzin.
Mintać kulki możecie też w crossbuyowym tytule Spheroids, dostępnym na PS4 i na Vicie. Jest to prosta przygodówka, w której jako kwadratowy dzieciak o imieniu Lucas zwiedzamy świat i wraz z pomocą doktora Otto mamy za zadanie zniszczyć głównego wroga kwadratów, sferoidy, tudzież okrągłych, odbijających się agresorów, których rodzajów nie brakuje i walka z nimi jest nietypowa, bo możemy wystrzeliwywać takie wiertło, by kulki rozwalać. Ale strzela się tylko w górę lub w dół, jeśli jesteśmy w powietrzu. Oprócz kulki klasycznej są kulki matrioszkowe, kulki biegające lub na przykład kulki dupiące o powierzchnię. Rozgrywka wymaga zręczności i wyczucia czasu. Oprócz przebijania owali przyjdzie bujać się nam na haku, przechodzić proste sekwencje skokowe, a nawet zbierać kwadratową walutę, za którą w automatach możemy kupować ulepszenia, takie jak dodatkowy slot na serduszko, bonusy do wstrzymywania czasu czy zasięg wybuchu dynamitu. No i tak zwiedzamy sobie Japonię, Kenię czy inne Nowe Jorki. Podoba mi się jednocześnie ten prosty i przez tą prostotę złożony wygląd teł i lokacji. Każda z nich jest inna i charakterystyczna. Można między innymi zobaczyć posąg Chrystusa, rosyjskie cerkwie czy charakterystyczne rzeźby z Wysp Wielkanocnych. Pomiędzy tymi lokacjami odwiedzamy naszego doktorka, który wprowadza w kolejne meandry fabularne oraz tłumaczy, jak pokonywać nowych kulkowych adwersarzy. Spheroids ograłem na Vicie, jak i na PS4 i zazwyczaj nie ma różnic pomiędzy tymi platformami, zwłaszcza w crossbuy, ale od początku. Na Vicie nie ma tych drobnych efektów cząsteczkowych po rozbijaniu wrogów i to jest akurat pierdoła, zakładam, że zrobiona dla optymalizacji. Dużo gorzej jest z technikaliami. Na handheldzie szczególnie dwa ostatnie światy bardzo często powodowały zwiechy i Spheroids się zwyczajnie krzaczyło i wyskakiwał błąd na konsoli. Drobiazgiem nieutrudniającym granie są jeszcze poziomy z windami, które graficznie się gliczują, mrugając jak opętane. Ograłem specjalnie drugi raz ten tytuł, ale na PS4 i na tej konsoli ten indyczek działa dobrze i nie natrafiłem na żadne problemy. Spheroids jest tytułem prostszym i na pewno krótszym. Jednak ostatnie dwa rozdziały w grze sprawdzą waszą zręczność, zwłaszcza jak zdobędziecie grawitacyjne buty odwracające kierunek góra-dół. Działa to tak samo jak w niedawno recenzowanym przeze mnie Perils of Baking, ale tutaj jednak przyczepiać się do sufitu możecie na około 5 sekund.
Trofki wpadną wam w znacznej większości same, ale 3 z nich będziecie musieli przygrindować i poradnik poleca robić to na planszy w Japonii, czyli pierwszej. Na nim będziecie sobie z łatwością farmić brakujące monetki, zbierać dynamit i buff, który zatrzymuje czas. Mi zajęło dobicie tych trzech trofek z jakieś może maks 15 minut, także na luziku. Moja ocena gry Spheroids to 5 na 10. Fajna i unikatowa grafika, ale z przeciętnym gameplayem i problemami technicznymi na PS Vicie. Trudność calaka to moim zdaniem 3 na 10. A czas do ukończenia tej gry z kulkami to 5 godzin.